Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałam omówić energię od nowiu w znaku Raka 29 do pełni w znaku Koziorożca 13 lipca. Nów Księżyca w znaku Raka odbywa się na około 8 stopni w koniunkcji do Lilith i podczas tego dnia Mars w znaku Barana początkuje czy też kreuje kwadrat do Plutona w znaku Koziorożca, który będzie dokładny 2 lipca. Jednocześnie Pluton jest w biegu wstecznym. Nów w koniunkcji, czyli obok Księżyca podczas nowiu znajduje się Lilith, będzie nam przypominał o stłumionych i zapomnianych starych emocjach i uczuciach. Kwadrat Marsa, który teraz się pojawia i będzie się zacieśniał do 2 lipca, przypomina nam tylko o tym, aby stawić czoło tym starym lękom, tym starym emocjom i uczuciom. I w Lilith w znaku Raka, która jeszcze pozostanie tutaj do końca roku, chodzi o tematy rodziny, chodzi o tematy bezpieczeństwa, chodzi o nasze emocje, nasz dom, kontakt z mamą, czy też kontakty z mamą, jakie były my jako mama, czy też tematy macierzyństwa, jaką jesteś matką, ale także tematy naszego domu. Ponieważ Słońce podczas tego dnia, ale także znajduje się w znaku Raka, ale także później Merkury będzie wchodził do tego znaku i Wenus 18, czyli przez prawie cały miesiąc do 22, właśnie te tematy rodziny, poczucie bezpieczeństwa, dom, mama, miłość będą takim tematem przewodnim miesiąca lipca. Z Lilith podczas nowiu mamy coś rozpocząć, mamy zasadzić ziarenko, które ma tutaj nam urosnąć i dać to, czego najbardziej szukamy, czyli to poczucie bezpieczeństwa. Jak wiemy, każdy z nas ma tą swoją historię rodzinną. Jedni mają lepszą, drudzy mają może trochę gorszą, ale razem z Lilith powracamy właśnie do tematów zranienia, opuszczenia, może właśnie tematów odrzucenia, które pojawiły się wcześniej w dzieciństwie, w Twoim domu, czy też w kraju. A ponieważ Księżyc czuje się bardzo dobrze w znaku Raka, jest w swoim domu i tutaj właśnie nie tylko odczuwamy, ale szukamy tego poczucia bezpieczeństwa. Lilith będzie nam przypominać i zadawać pytania, jak czujemy się w swoim ciele, ze swoimi wrażliwymi emocjami. Pozycja Lilith w znaku Raka Będzie coraz bardziej od nowiu Księżyca właśnie wzmagać i potęgować tą naszą delikatność, tą naszą subtelność i poszukując się, doszukując się i domagając się, aby wszystkie tematy związane z rodziną, z emocjami, z uczuciami, z naszymi najbliższymi były sprawdzone, czy jest to rzeczywiście prawdziwe, czy to jest sprawiedliwe wszystko. Lilith zadaje nam pytania i ja bym sobie podczas tego dnia także zadała pytania. Czy czujesz się dobrze w swoim domu i w swoim rodzinie, czy też w miejscu, w którym się znajdujesz? Czy czujesz tutaj przynależność? Czy czujesz harmonię? A może czujesz się właśnie dobrze, czujesz się bezpiecznie, czy też tak ci się wydaje, a będziesz skonfrontowany z wydarzeniami, które temu totalnie zaprzeczają, lub też może pojawią się właśnie takie emocje jak brak akceptacji, jak odrzucenie, nie jak w swoim domu. Lilith w pozytywnym sensie sprawdza, czy jesteś prawdziwy, czy oszukujesz siebie, czy jesteś szczęśliwy w tym miejscu, w którym jesteś. Czy sytuację Lilith, wkładając palec może w rany, czy też prowokując, tak, ona przede wszystkim prowokuje, sprawdza, czy pasujesz tutaj do danych ludzi, do danego domu, do danego miejsca, czy też do danego kraju. A może być właśnie tak, że ty odbierasz to zupełnie inaczej, aniżeli jest w rzeczywistości. W tym znaku, czyli w znaku raka, wszystko płynie. Tutaj ma być łagodnie, tutaj ma być bezpiecznie, tutaj ma być harmonijnie. Lilith przeszkadza, Lilith burzy, Lilith protestuje i nie będzie się zgadzać na to, że coś udajemy. Jak wiecie z historii, już kilka razy opowiadałam historię Lilith. Lilith nie zgadzała się na niesprawiedliwe traktowanie w raju. Pierwsza żona Adama nie tylko zrezygnowała z tego raju, z tego Adama, z tych dobrobytków, dobra, wiary, ale także, czy też ideologii, ale także została wygnana i nawet wtedy, gdy została wygnana, nie chciała wracać z powrotem i nawet gdy została przeklęta, stała do swoich wizji, do swoich planów, do swoich uczuć i nie zgadzała się na rolę podlegania. Z Lilith możemy nie tylko poczuć, czy też odczuć, czy też być skonfrontowani zupełnie z innymi emocjami. To będzie także dotyczyło naszych krajów, bo księżyc dotyczy społeczeństwa, czyli wszystkich ludzi. I niektórzy mogą to odczuć tak, że sami ze sobą nie czują się dobrze lub może, nie daj Bóg, takie uczucie, jak siebie oszukujemy, czy też siebie zdradzamy.
Ten niepokój razem z Lilith ma nas obudzić, ma nas postawić do pionu, ma nam przypomnieć o tym, co jest naprawdę dla nas tym najlepszym uczuciem, tym poczuciem bezpieczeństwa. Dla niektórych może to oznaczać, że może nie będą chcieli iść dalej z tymi osobami, które są, czy też może te osoby, które bardzo dużo inwestowały w pomoc, w opiekę innych, starały się, dopiero teraz zauważą, że nic właściwie nie otrzymują tutaj z zewnątrz, czy też nic otrzymują z powrotem. Z Lilith nie będziemy się zgadzać na resztki ze stołu, na tylko malutko, na tylko trochę, czy też właśnie na tematy podlegania, służenia innym i nic nie otrzymywania. I to dotyczy najbliższych, to dotyczy rodziny, to dotyczy domu. Z Lilith tych resztek nie akceptujemy i ona nakazuje nam się uwalniać z tematów uzależnień, czy też starych emocji, które jeszcze nie są tutaj posprzątane. Ponieważ podczas tego dnia właśnie tworzy się bardzo trudny aspekt Mars w kwadracie do Plutona. Mars, jak wiecie, jest planetą wojny i w świecie może tutaj nakręcić się do 2 lipca trudne, destruktywne czy też plutoniczne sytuacje w świecie. W Koziorożcu ten Pluton w biegu wstecznym właśnie wskazuje na stare tematy, na stare schematy, na przyzwyczajenia, a Lilith swoim protestem, swoim niezadowoleniem, czy też dając nam to uczucie właśnie takiego niespełnienia, niezadowolenia, braku poczucia bezpieczeństwa, pragnie, aby każdy z nas się sobą zaopiekował, aby zadbał o siebie i nie musimy tutaj z kwadratem Jowisza wszystkiego niszczyć i wszystkiego burzyć, ale mamy pomyśleć o sobie, o swoich marzeniach i o swoich życzeniach, być prawdziwym, być autentycznym, nie rezygnować z siebie, nie zaniżać swojej wartości, czy też nie wchodzić właśnie w tematy podlegania. Po nowiu 2 lipca Mars w kwadracie do Plutona, retro w znaku Koziorożca, może być tak, że niektórzy będą próbować tutaj naciskiem, czy przemocą, czy jakimś tematem agresji, czy tem złości. Ja bym nie polecała właśnie takiego działania, czy też forsowania czegoś na siłę, ponieważ może tutaj doprowadzić od tego nowiu do drugiego, do destrukcji. Jednocześnie nie wchodziłabym też w trudne jakieś sytuacje, czy też w prowokacje, nie dała się w każdym bądź razie sprowokować, tak? Jeżeli ktoś z Was będzie w takiej sytuacji, czy to związanej z domem, czy to związanej z rodziną.
Podczas pełni, czyli od nowiu do pełni, od nowiu 29 do 13 lipca, pełni w znaku Koziorożca, sytuacje już robią się coraz bardziej poważne. Lilith znajduje się nie tylko do pełni w znaku Koziorożca, ale jeszcze do końca roku w znaku Raka i pilnuje tych tematów sprawiedliwości, równości, przypominając nam właśnie o poczuciu bezpieczeństwa wewnętrznego. Księżyc w znaku Koziorożca podczas pełni leci do Plutona i będzie się ustawiał w opozycji do Lilith. On nie czuje już się tak dobrze jak w znaku Raka, wręcz przeciwnie, w znaku Koziorożca tu jest poważnie, tu wieje chłodem i możemy także, ponieważ Księżyc będzie przechodził Plutona, mogą tutaj wystąpić asygnowane wydarzenia wszelkiego rodzaju. I my możemy być podczas tej pełni skonfrontowani właśnie z jakimś smutkiem, z jakimś stanem opuszczenia, czy też tematem poczucia depresji, smutku. Szansą dla nas jest podczas pełni pozostawienie, czyli zamknięcie tych starych emocji, uzależniających emocji, starych ograniczeń i objęcie odpowiedzialności za siebie, za swoje emocje, za swoje uczucia, które pojawiły się tutaj od nowiu w znaku Raka do pełni w znaku Koziorożca, ale zdając sobie sprawę w znaku Koziorożca z konsekwencji, które za tym idą, czyli Lilith rezygnując z raju, rezygnując z bogactwa, z Adama, z tych praw pięknych i życia w bajce, czy też w krainie miodem płynącą, widziała, jakie będą konsekwencje tego, że nie ma powrotu, że została wyklęta, została wygnana, ale dostała swoje życie, które jest prawdziwe i autentyczne w stosunku do samej siebie. Podczas tej pełni w znaku Koziorożca możemy z czegoś zrezygnować, możemy różne trudne tematy relacji i partnerów związanych z rodzinami pozamykać. Oczywiście Wenus stojąca w kwadracie do Neptuna podczas tego dnia jest takim aspektem z jednej strony niespełnienia jakiejś tęsknoty, marzenia, czy też rozczarowania. I wiadomością dla nas wszystkich jest, aby każdy z Was podszedł poważnie do swoich emocji, do swoich uczuć, do swoich wiar, do swoich potrzeb emocjonalnych i uczuciowych. W pozytywnym sensie jest to bardzo dobry czas od nowiu do pełni dla tych osób, które zakładają nowy dom, które zakładają nową rodzinę, które tworzą coś nowego, aby czuć się lepiej, aby czuć się bezpieczniej, aby wreszcie razem z Lilith czuć się tak jak w domu.
I teraz przechodzimy, jak wszystkie znaki zodiaku będą odczuwały tą energię od nowiu, czyli od 29 czerwca do 13 lipca. Zaczynamy od baranka. Dla baranka tematy bardzo ważne, tematy właśnie domu oraz drogi powołania i kariery. I tutaj będziesz musiał stworzyć harmonię. Jak planety znajdujące się w znaku Raka, Słońce, później Merkury, Wenus i ten nów Księżyca, chodzi o stworzenie nowego domu, chodzi o stworzenie nowego miejsca, ale także zmian w drodze powołania, które mają harmonizować sytuację w domu. Dla niektórych z Was może to oznaczać nowy dom, szukanie nowego domu, szukanie nowego mieszkania. Dla innych może właśnie zrezygnowanie z pracy na rzecz domu, czy też potrzeb rodziny. Może właśnie ta rodzina wymaga teraz więcej uwagi lub na odwrót. Może poświęcałeś się do tego czasu tylko rodzinie, tylko domu, tylko ty obejmowałeś obowiązki, tylko ty przynosiłeś pieniądze, tylko ty dbałeś. I teraz trzeba będzie pomyśleć o osobistym spełnieniu, o stworzeniu harmonii, tak? Bo widzę Ciebie, taki szpagat tworzysz między domem a pracą, czy też karierą, aby każdy w tym domu czuł się dobrze, także Ty, abyś Ty mógł się spełnić. Dla byka oba i nów, i księżyc, oba wydarzenia mają bardzo dobre aspekty, czyli jeżeli chodzi o nów księżyca w znaku raka, chodzi o Twój sposób myślenia, chodzi o Twój sposób rozumowania i wysławiania, ale także bardzo dobry jest czas na naukę, na rozwój, na przekaz wiedzy, na przekaz informacji, może nauczenie się czegoś nowego, czy też stworzenie stron internetowych, czy też handlowanie słowem pisanym i mówionym, wyjście na social media. Do pełni w znaku Koziorożca chodzi o wykreowanie Twojego celu wyższego życia i z konsekwencją, z odpowiedzialnością, ze stałością za swoje czyny, które teraz podejmujesz, a nów jest w trygonie, że samo się coś ułoży, że samo się coś pozytywnie zakończy. Jednocześnie no, potężna siła gwiazd, Pluton pomaga Ci tutaj, aby stworzyć naprawdę nowe życie, ale też abyś nie tylko wskoczył na drogę powołania, ale był odpowiedzialny za to nowe, które teraz stworzysz i to Ci się na pewno uda. Dla bliźniaka, jeżeli chodzi o nów księżyca w znaku byka, w znaku raka i pełnię w znaku koziorożca, tematy finansowe.
W jaki sposób zarabiasz pieniądze, w co inwestujesz, ile tych pieniędzy potrzebujesz, ale także tematy wartości. Widzę, że w tym miesiącu od nowiu do pełni i jeszcze dalej Ty zarabiasz więcej pieniędzy, Ty będziesz tych pieniędzy coraz więcej otrzymywał, ale pieniądze przyjdą, poprawy sytuacji finansowych tylko z Twoich talentów, tylko z tego, co jest Twoim hobby, co jest Twoją pasją, gdzie wykorzystujesz z tym, co czujesz się dobrze, ale także jeżeli czujesz się wartościowy, jeżeli zaopiekujesz się sobą, jeżeli zadbasz o siebie, jeżeli zadbasz także o swój dzień codzienny, na przykład tematy żywienia i będziesz się sobą opiekował. Pluton zamyka podczas pełni w znaku Koziorożca 13 lipca trudne tematy. Jeżeli chodzi tutaj może o jakieś współpracę, kooperacje, które były destruktywne, negatywne, to możesz to bez mrużenia oka zamknąć i tutaj pojawią się nowe sposoby otrzymywania także pieniędzy, czyli może jakaś dodatkowa praca. Dla raka bardzo ważny czas. Chodzi o Ciebie i relacje i partnerstwa wszelkiego rodzaju, ale także wszystkich osób, które mają ascendent raka. Czego pragniesz? Czego sobie życzysz? Czy umiesz się opiekować sobą? Czy siedzisz jeszcze w tej roli dziecka? Ta rola dziecka, która jest przypisana rakom przez niektórych astrologów, z tego masz wyjść teraz jako osoba dorosła, jako osoba dojrzała, jako osoba odpowiedzialna, wiedząc właśnie o konsekwencjach swoich decyzji, te, które podejmiesz podczas nowiu, będą sfinalizowane pozytywnie do pełni w znaku Koziorożca 13. Najpierw ty. Najpierw zaopiekuj się sobą, najpierw zatroszcz o siebie, najpierw popraw swój wizerunek, najpierw idź w kierunku tego, co czujesz najlepiej i zrezygnuj z tych ludzi, którzy ci nie odpowiadają, którzy ci nie dają tego poczucia bezpieczeństwa, gdzie nie ma tego, że dajesz tutaj bardzo dużo osobom i nic nie otrzymujesz w zamian, nie otrzymujesz żadnego uczucia, z tymi osobami należy pozamykać. Jeżeli tego nie zrobisz, to będą jakieś przeznaczeniowe sytuacje, które to zamkną, czyli fokus kierujesz natychmiast na siebie. Dla lwa tematy nowiu w znaku raka i pełni w znaku koziorożca jest zamknięcie starych tematów, jest odchodzenie, pożegnanie tych projektów, tych pomysłów, tych idei, tych wizji, planów, które się nie rentują, których nie czujesz po prostu i tematy pracy, przeorganizowania się dnia codziennego, także z uwzględnieniem tematów zdrowia, Twojej siły, Twojego relaksu, Twojego wypoczynku, nie wbijania się w jakieś tam tematy, zadbanie o siebie, zadbanie na przykład o odżywianie, o Twoje kondycję i odejście od tych pomysłów, tych idei, czy też fantazji, czy też nawet wyobrażeń, które się nie rentują, które nie dają Ci poczucia bezpieczeństwa, ponieważ tutaj znajduje się nów Księżyca. Widzę, że będzie jakiś projekt, że będzie jakaś idea, że będzie jakiś pomysł, który teraz dopiero rozpoczniesz i ze Słońcem, które wejdzie do Twojego znaku 22, będziesz tutaj się nam pokazywał i objawiał. Dla Panny bardzo dobry czas, oba wydarzenia. Nów Księżyca w znaku Raka odbywa się w pozytywnym sekstylu, czyli nowe szanse, nowe możliwości, a pełnia w znaku Koziorożca 13 w trygonie, w boskim trygonie. Z nowiem w znaku Koziorożca, z nowiem w znaku Raka chodzi o realizację Twoich życzeń, Twoich marzeń, o otworzenie się na współpracę i kooperację z ludźmi o podobnym myśleniu, o wyjścia na social media, stworzenie stron internetowych, o pracy w grupach, o pracy z ludźmi o tych samych poglądach, czy też macie wspólne cele, wspólne ideologie i do pełni w znaku Koziorożca także zamknięcie jakichś trudnych tematów, po pierwsze, jeżeli ktoś miał związane z dziećmi i wejście w swoje hobby, swoje pasje, temat miłości, temat zakochania, temat romansów, tak? Czyli tutaj no w tym trygonie jest, że z tą pełnią zamkniesz coś naprawdę no, z taką powagą i odpowiedzialnością. Dla wagi temat podobny jak dla baranka, temat drogi powołania i temat domu. Jednak nów w znaku Raka 26 dotyczy Twojej profesji i dotyczy Twojego statusu. Ponieważ Mars znajduje się w siódmym domu, może chodzić o wspólne interesy, wspólne biznesy, na przykład z członkami rodziny, na przykład z jakimiś osobami Ci bliskimi. Nie wchodź w żadne uzależnienia. Tutaj teraz chodzi o Ciebie, tutaj chodzi o wykonanie profesji, którą dobrze czujesz, gdzie możesz się rozwijać, gdzie możesz wykorzystać swoje pozytywne aspekty. Nie daj się sprowokować, szczególnie dotyczy to ostatniej dekady wag. I pełnia zamyka trudne tematy związane z rodziną, z przeszłością, z korzeniami. Mogą dotyczyć Twojego domu, Twojej rodziny, Twoich rodziców, czy nawet jeszcze dziadków. Widzę niektóre wagi mogą także wyjeżdżać, mogą wyjeżdżać nawet za granicę, mogą sprzedawać domy, czy też kupować nowe domy i mieszkania i tworzyć nowe miejsce, tak, tutaj do życia, gdzie czują się dobrze, gdzie czują się bezpiecznie. Dla Skorpiona nów w znaku Raka w pozytywnym aspekcie, czyli w trygonie, bardzo dobry czas na wyjazdy za granicę, na studiowanie, na zamknięcie trudnych spraw związanych z prawem i z przepisami, kreowanie nowych celów, nowych wizji, nowych planów. Super nów na współpracę i kooperację związane z zagranicą, <clears throat> ale także budowanie nowego domu za granicą, czyli jakiś cel bardzo, bardzo nawet daleki i poszerzanie swoich horyzontów przez naukę, czy też nowe wizje, czy też nowe ideologie, czy też jakieś nowe religie. Pełnia w znaku Koziorożca zamyka jakiś proces myślenia, rozumienia czy rozumowania. Może jakiś projekt będziesz tutaj zamykał w pozytywnym sensie, czyli i pojawią się nowe możliwości, jeżeli chodzi o komunikację, o handel, przekaz wiedzy czy przekaz informacji, ale także dalszego kształcenia. Dla Strzelca nów Księżyca w znaku Raka odbywa się w domu Skorpiona i tutaj chodzi o zamknięcie starych tematów, starych uczuć, starych traum, ale także poprawy sytuacji finansowych. Widzę, że jest przypływ pieniędzy z tego, co jest Twoim talentem, tego, co czuje się dobrze, to, co jest związane z to, co czujesz, tak bym to określiła, z jakichś tematów kreatywnych, ale także jeżeli ktoś tutaj oczekuje jakichś pieniędzy, czy też uporządkowanie tematów sytuacji finansowych związanych właśnie z rodziną, z dzieckiem i z wszystkimi domownikami, tutaj jest przypływ pieniędzy i poprawy sytuacji finansowych. A pełnia Księżyca w znaku Koziorożca zamyka stare tematy wartości. Może od tego momentu wreszcie poczujesz się wartościowy. Może od tego momentu postawisz na siebie. Może obejmiesz odpowiedzialność za siebie, za swoje talenty, które teraz będziesz wdrażał w życie i teraz te talenty przyniosą także inne formy zabezpieczenia i więcej pieniędzy. Ten temat pieniędzy u Ciebie się tutaj przewija. Koziorożce, bardzo ważny czas, ten nów Księżyca w znaku Raka odbywa się w siódmym domu i w siódmym domu oznacza, że pojawią się nowi ludzie, <laughs> nowe osoby, z którymi będziesz czuł się lepiej, z którymi będziesz czuł się dobrze, z którymi będziesz mógł przyjaźnić się, zakładać domy, zakładać rodziny, czas zakochania, czas miłości. Dla innych osób może to oznaczać dobre współpracę, dobre kooperacje z ludźmi o podobnych emocjach i uczuciach, gdzie czujesz się także zaopiekowany, ponieważ tutaj znajduje się Słońce i Księżyc i następnie będzie wchodził Merkury, ale także Wenus, tak? Czyli czas na miłość, na nowe kontakty, na zakochanie. Te osoby z Was, które są w nowych relacjach, mogą to być współprace, kooperacje, czy też przyjaźnie z ludźmi, którzy no, czują się jak rodzina, tak? Że będziesz czuł się z tymi osobami dobrze. Pełnia w znaku Koziorożca zamyka stare tematy. Księżyc w znaku Koziorożca, który właśnie będzie łączył się z Plutonem, jest takie zrozumienie, ok, czas minął, zamykamy.
Otwieramy się na nowe, otwieramy się na nowe pragnienia, nowe życzenia. To wszystko, co się do tej pory nie udało, co może było trudne, co może było destruktywne, co było uzależnieniem, jest zamknięte i rozpoczyna się nowy etap, który da Ci stałość. Tak? Podczas tego dnia Wenus stoi w pozytywnym aspekcie do Saturna. Dla wodników temat nowiu Księżyca i pełni w znaku Koziorożca jest temat pracy dnia codziennego, organizacji dnia codziennego, ale także zamknięcie i pożegnanie się z tym starym. To pożegnanie z tym starym jeszcze u wodników trwa do roku 2024, a teraz jest przeorganizowanie się, temat pracy, jak pracuję, jak się odżywiam, gdzie pracuję, czy dbam o siebie, czy dbam o swoje zdrowie. Widzę, że wielu wodników może wyjechać, może tworzyć domy za granicą, może zakładać własne działalności, może zakładać właśnie własne działalności, gdzie wykorzystuje swoje talenty, czy też mogą to być prace jakieś z emocjami, z uczuciami, z uzdrawianiem duszy i ciała, ale także pomaganie innym. Ty masz w drugim domu teraz Neptuna i w tą stronę bym tutaj poszła. Praca dla innych, pomoc dla innych, ale nie w sensie jakiegoś podlegania, roboty, roboty, ale właśnie gdzie możesz się spełnić, w pracy, gdzie czujesz się dobrze. Pełnia w znaku Koziorożca nie ma wpływu na Twoje słońce, wręcz przeciwnie, Saturn podczas tego dnia stoi jeszcze pozytywnie do Wenus, która będzie przeskakiwała później także do znaku Raka. Chodzi o miłość, chodzi o otworzenie się na nowe relacje, na przyjemności, na radości i wprowadzeniu więcej lekkości w Twoje życie, bo i tak się będzie od następnego roku bardzo dużo zmieniać, czyli ten temat zamykania i sprzątania proszę już teraz zacząć. I dla rybek oba wydarzenia, czyli i nów, i pełnia księżyca są w pozytywnym aspekcie. Szczególnie nów księżyca w znaku Raka jest w trygonie, tak? I tutaj będzie i Merkury, i Wenus, i Lilith stoi w trygonie. Lilith przynosi tutaj dobre wiadomości, więcej kreatywności, więcej zabawy, rozwój Twojej hobby, czas na miłość, czas na relaks, czas na zakochanie. Temat dzieci, kto jest tym zainteresowany, czy projektów dla dzieci, czy coś kreowanie dla dzieci, bardzo dobry czas, miłość, wyjazdy, a pełnia w znaku Koziorożca w pozytywnym sekstylu. Bardzo dobry czas na współpracę i kooperację z przyjaciółmi, bardzo dobry czas na zamknięcie jednego etapu i otworzenie nowego, nowi przyjaciele, nowi protektorzy, ale także, że spełniasz się na social mediach. Dla niektórych byłoby, dla osób, które były w dwóch partnerstwach, także rozpoczęcie się nowej trzeciej relacji, która wreszcie ma się udać.
Ja dzisiaj serdecznie dziękuję wszystkim. Uważajcie na siebie podczas tych dni, ponieważ od 29 do 2, tak, nawet mamy tutaj sygnał, rzeczywiście pojawia się ciężka energia. Nie wchodźcie w prowokacje, otaczajcie się opieką i niech spełniają się tutaj życzenia i marzenia. Wszystkiego dobrego, powodzenia życzę.